Tu zakotwiczyłem na kempingu Kryoneri 20 chyba 8 lipca. Przepiękne kwiaty rosną koło samego wjazdu do kempingu. A tu na wprost, kilkaset metrów przede mną już rozpościera się morze, do którego właśnie idę. Jeszcze kawałeczek i będę nad morzem. A tu pan jeździ takim samochodem terenowym dostawczym i rozwozi różne produkty na sprzedaż. O, jakaś peponia, jakaś freska. Super Karpoli. Nie wiem, nie znam się. A, on ma po prostu arbuzy. Większość arbuzów i coś tam jeszcze trzeciego leży.
Καρπούζια, πεπόνια, φρέσκα, ορίστε. Με το μαχαίρι τα καρπούζια.
Idę za nim. Doszedłem nad morze, do drogi, która idzie równolegle do linii brzegowej morza, a tutaj za chwilę dojdę. To jest parę kroczków do plaży w Kryoneri. Jest wygrodzona, wydzielona, super. Idę tam. Jest moja. Jestem na plaży w Kryoneri. Pogoda przepiękna. Chmurek, trzeba powiedzieć, jest 0,00. Jest delikatna fala. Plaża w Kryoneri jest, jak widać, oznaczona takimi żółtymi bojkami. Ludzie się kąpią, wchodzą do wody. Tutaj są parasole bezpłatne. Oczywiście ten, kto przyjdzie wcześniej, zajmie parasol, ten go ma. Są również prysznice z wodą. Już jeden sprawdzałem, woda jest. A jak jest tutaj, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Jest woda. Jak to w Grecji. W Grecji w zasadzie nie ma problemu z wodą.
Jest duży, duży taki naturalny parking, a na tym malutkim wzgórzu jest beach bar. Wiadomo, przy plaży to wiadomo, że beach. No, tereny są zabudowy takie średnio atrakcyjne. Tu Grecja jest płaska na tej wysokości. No, ale tak to tutaj jest. Idę zrobić kilka ujęć wody tuż nad jej powierzchnią, póki jeszcze nie ma dużej fali. Jest malutka. Jest godzina 11, jeszcze trochę długi, ale nie za długo. Tu na mojej wysokości jest kompletny suchy. Morze w Kryoneri pod mojego parasola. Kiedy przyszedłem tu nad morze około godziny 10:30, jeszcze dwie sztuki były wolne. To se zająłem. Mam swój przenośny parasol, którego używać nie muszę. Taki zwykły, marketowy, obciachowy, ale awaryjnie jest. No i składany fotelik, wiadomo, też musi być. Plecak i krzesełeczko, taboret turystyczny znajdują się w cieniu, bo tam w cieniu siedzę i ja. Wziąłem kąpiel, woda jest bardzo, bardzo słona i bardzo ciepła. Ma jakieś plus 26-27 stopni Celsjusza.
W tym miejscu plaży Kryoneri połów ryb jest zabroniony. Jest namalowane cyrylicą oraz w języku greckim. Po angielsku nic nie ma. Ryba łow zabraniena. Kiedyś były tu toalety, takie mocno zdewastowane. Większość, widzę, została rozebrana, a to, co zostało niezłe, w niezłym stanie, zostało zamknięte na kłódki. Pewnie po to, żeby zachęcić ludzi do korzystania z toalet w tych pobliskich barkach. No a tu już mieszkają ludzie. Tam na wprost ludzie mają swoje działki letniskowe przy linii morza. A ten domek to nie wiem, czy jest mieszkalny, czy jest to domek letniskowy. Nieco dalej zauważyłem jednak oprócz starego budynku zamkniętej toalety toj-toj. Zajrzałem, jest czyściutki, jest papier toaletowy. No i co tu jeszcze jest z wyposażenia plaży? Co jakiś czas rozstawione są kontenery na śmieci. Oczywiście co jakiś czas umieszczone są, a jest ich sporo, natryski. O, tu jeden z kontenerów przede mną. Oczywiście parasole to takie trzcinowe lub słomiane, jak to nazwać, sam nie wiem. No i co? I to by było chyba na tyle. Aha, widziałem jeszcze nisko usytuowane krany do nabierania wody. A tam na wzgórzu jest kolejny beach bar. Jeśli jest toaleta, są kontenery na śmieci, to już nie jest tak źle. Da się żyć na plaży w Kryoneri.
Jest? Poszli. No, chyba idzie jesień, bo wiele kwiatów już przekwitło. Jeszcze wygląda to ładnie, ale mnóstwo już jest takich sflaczałych, opadłych. Tutaj jest coś. Nie mam pojęcia, co to za drzewo, co to za owoce. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Kilka metrów od ogrodzenia kampingu Kryoneri jest kilka takich zielonych plantacji. Znowu powiem, że nie wiem czego, bo nie wiem czego. Rolnik ze mnie bardzo słaby. O, coś takiego. Co to za roślinność? Nie wiem. Z daleka wyglądały jak mocno wyrośnięte ziemniaki. No ale mają różowe kwiatki. Co to może być? Nie mam pojęcia. A na tym polu po lewej stronie już jest po żniwach. Tutaj chyba się nie pomylę, bo kilka kłosów rośnie koło samej drogi. To był moim zdaniem owies. O takie coś. Ale jako słaby rolnik pewności nie mam żadnej. Przy samej bramie wjazdowej do kampingu nie mogło zabraknąć, nie wiem, sadu oliwnego. Jest tutaj tego bardzo dużo. Widać, że oliwki nie są młode. Pnie są już takie rozwidlające się i bardzo grube, a więc jest to stary las czy sad oliwny.
Wieczorem zapalam na stoliku spiralkę oraz taką świeczkę, która troszkę oddala, odpędza komary. Nie jest ich dużo, no, ale zawsze to coś. Wokół jest już ciemno. Wkrótce można iść spać, a jutro będę przemieszczał się do Turcji.